Witam wszystkich bardzo serdecznie. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku chciałem Wam pokazać budowę, prostą budowę sterownika, który, który możemy sterować czterema kanałami za pomocą zwykłych potencjometrów takich obrotowych, takich jak, jak ten tutaj, potencjometrów dziesięć kilo ohmów i podłączonego Arduino. Do tego całego jakby sterowania wykorzystuję moją płytkę, którą już część z Was widziała, część z Was zna, część z Was na pewno ma. I pokażę Wam, jak to, jak to w prosty sposób wykonać. Będzie to o tyle dobra rzecz, że będziecie w stanie później, jeżeli stwierdzicie, że sterowanie ręczne już za pomocą potencjometrów już Was nie interesuje, chcecie mieć to autom- zrobione automatycznie, będziecie w każdej chwili w stanie przejść na e, po prostu po, dołożyć parę elementów, e, podmienić Arduino i mieć już gotowy sterownik, który będzie sam e, za Was, że tak powiem, obsługiwał akwarium. Ok, słuchajcie, od czego zaczynamy? Mamy, mamy tutaj Arduino, znaczy mamy płytkę pod, pod driver pod Arduino. Ona na razie, na razie jest tylko polutowana, są wsadzone drivery, bo nie chce mi się ich potem, potem z nimi szarpać w płytce, znaczy w obudowie. Mam obudowę Z jeden W, to jest akurat dół. Jak widzicie, tutaj zaznaczyłem w tym miejscu, tu jest miejsce już zrobione pod, pod płytkę. Płytkę wkładamy w ten sposób, żeby od strony wylotów były trzy gniazda A R C. Arduino jest od strony tutaj tej zewnętrznej. Później, później przy budowie sterownika tam będzie jeszcze tutaj, przy, już mówię jakby o po, przy ewentualnie przeróbce, to tutaj w tym miejscu robimy miejsce na odłączanie zasilania z driverów. Natomiast na obudowie górnej, która będzie później nałożona, to od tej strony się robi tylko miejsce tak, żeby móc sobie podłączyć, móc sobie podłączyć wyłącznik do oświetlenia awaryjnego, który tutaj w tym projekcie akurat nie jest wykorzystywany, bo jest to bardzo prosty projekt. Kod będzie umieszczony na stronie, gdzieś tam na dole umieszczę linka do niego, więc będziecie mogli sobie to pobrać. Z tego co tam, oczywiście to będzie wersja bez wyświetlacza, bo nie sądzę, żeby po prostu była potrzebna. To jest na tyle prosty kod, że on będzie działał na każdej wersji Arduino, nie potrzeba będzie do tego żadnych bibliotek ściągać. Wystarczy po prostu goła, goła wersja Arduino zainstalowana, znaczy tego softu i, i to wystarczy. Ok, mamy płytkę. Ja słuchajcie, ja nie będę tego skręcał tak na siłę, przykręcę tego po prostu na, na dwóch śrubach, żeby tam mi to nie, nie wypadło i to jest wszystko.
I teraz tak, w związku z tym, że można ten sterownik będzie później wykorzystać jak najbardziej do rozbudowy. I w zasadzie w samej obudowie nie będzie trzeba dużo, dużo więcej robić, jeśli chodzi o samą, samą budowę tutaj. To stwierdziłem od razu, że nawierciłem sobie tutaj dziury. One będą wykorzystywane do przekaźnika sześciokanałowego, który położyłem zasadniczo to nie wiem gdzie, ale zaraz wyciągnę nowy. Tylko dajcie chwilę. Przez te przekaźniki, no nie, można oczywiście użyć przekaźnika cztero, czterokanałowego. A, jest. Znalazłem. Można użyć przekaźnika czterokanałowego i dwa przekaźniki jednokanałowe, tak jak tutaj jest, jak te gniazda są. Natomiast ja, jak mam możliwość, na przykład to wykorzystuję takie, yy, takie przekaźniki sześciokanałowe. I teraz tak, dziury są tutaj zrobione, znaczy te śruby są już zamontowane na niego. Nie montuję śrub od strony złącz, ze względu na to, że jest bardzo bliska odległość pomiędzy śrubą a, a złączem, gdzie, gdzie leci, gdzie będzie dwieście trzydzieści woltów, więc wolę nie ryzykować. Te śruby dwie, które są tutaj z tyłu, one w zupełności wystarczają, to i tak się potem trzyma wszystko na kablach. Tutaj widzicie, dziury są przygotowane już pod, pod przekaźnik, więc ja go nie będę montował, no bo tak jak mówię, w tym, w tym przypadku tutaj jest niepotrzebny, ale już są dziury na niego gotowe. Dobra, słuchajcie, tu mamy to przekręcone, to mamy jedną rzecz z głowy. Teraz tak, przy tym projekcie panel tylny jak wygląda? Prosta sprawa, trzy dziury. E, tutaj średnica tej dziury to jest bodajże szesnaście milimetrów. Mm, jakie złącza tutaj montujemy? Z tyłu będą montowane złącza ośmiopinowe C B. To jest do podłączenia belki. Dwupinowe C B. To jest do podłączenia zasilania. Oraz złącze złącze dwunastu, takie złącze zasilania tego tam pięć pięć na dwa i pół milimetra i ono będzie służyło do zasilania Arduino. No, wolę, wolę to zasilać oso-, osobnym driverem, pomimo tego, że na płytce jest miejsce na przetwornicę, ale jak mówię, nie ma za dużo tutaj miejsca w tym sterowniku. Później można teoretycznie, jeżeli by się użyli zasilacza dwunastowoltowego do zasilania L E D ów, można też Arduino zasilić, ale jak mówię, lepiej sobie to zrobić jakby odrębnym, odrębnym zasilaczem. Dobra, słuchajcie, tu mamy to teraz tak, po kolei.
Ja już sobie wcześniej polutowałem oczywiście te, te złącza. Zajęło mi to, powiedzmy, przygotowanie kabli, polutowanie wszystkich tych złącz tylnych zajęło mi około plus minus pół godziny. No, jeżeli ktoś nie ma, ma, nie ma wprawy, powiedzmy, że zajmie mu to mniej więcej godzinę. Ale tak jak mówię, no tutaj akurat to nie jest jakoś tam specjalnie dużo, dużo czasu. Natomiast te złącza specjalnie robię na jakichś takich dłuższych kablach, bo w razie jakichś przeróbek one będą później, później będzie można je wykorzystać właśnie do, do zrobienia, do przerobienia do tego sterownika. Dlatego nie docinam tych kabli. To, tu jest, tu będzie tylko płyt, ta płytka wsadzona, więc, więc będzie dużo miejsca. Kable sobie mogą tam <clears throat> powiedzmy być tam poukładane troszeczkę luźniej. Drugim złączem są tutaj, jest to złącze zasilania Arduino. Mhm. I to mamy drugą rzecz. Także tutaj, jak mówiłem, dużo filozofii w tym na chwilę obecną nie ma. Kolejną, kolejnym złączem jest złącze to ośmiopinowe, też mam kabel przygotowany. Słuchajcie, ja, ja używam kabli y, akurat takich ośmiożyłowych sygnałowych, to jest akurat tam, nie wiem, tu jest akurat technokabel. Y, W przypadku tego mam, mam zrobiony po prostu jeden standard kolorów i to się tyczy jakby wszystkich sterowników, więc po prostu przekładając nawet kabel czy, czy, czy lampę po prostu z, z, ze sterownika do sterownika, za każdym razem macie to samo. Kolorystykę sobie przybrałem taką. Jedynka to jest szary, dwójka to jest różowy, później niebieski, biały, brązowy, zielony, żółty i czerwony. I odpowiednio to jest minus, znaczy ma, masa na pierwszym kanale, plus na pierwszym kanale i tak dalej, i tak dalej. Zresztą będziecie widzieli, jak tutaj podpinam, podpinam te drivery. Pierwszy kanał jest jakby najbliżej złącz śrubowych. Ok, to teraz tego też mogę, yy, mogę zamontować. I tak mówię, no wszystkie te, wszystkie te kable, wszystkie te złącza, te, które są, te trzy z tyłu, można je potem spokojnie użyć po prostu do budowy tego większego sterownika. No i tu mamy, mamy to gotowe, tak? Tylnia płytka jest wsadzona na miejsce. No i właściwie przykręcamy. Tutaj w tym przypadku tak, czarny to jest masa z pięciu wolt, czyli Gdzieś tu śrubokręt mały. Można to zrobić tak, nawet bez, bez tego. O, o właśnie, tego szukałem. Słuchajcie, tutaj, tak jak mówię, kable będą tak średnio ładnie jak na mój standard yy, układanie kabli porobione, ale, ale tutaj nie, nie o to w tym wszystkim chodzi. Tutaj, tak jak mówię, jest dużo miejsca, można to po prostu potem spiąć opaskami i pięć wolt, masa, ponownie masa, zasilanie do... Mam nadzieję, że to widać. Chyba powinno być widać. Zasilanie do driverów, tak? I tu mamy jakby, jak widzicie, te cztery rzeczy załatwione. Teraz sobie to podepnę. O, nawet nie tak źle się ułożyły. I teraz po kolei. Tutaj kable, słuchajcie, miałem też już po, podocinane, znaczy nie podocinane, ale po, porobione końcówki. Więc lecę to z tym układaniem po kolei. Dobra, to mam poluzowane i teraz tak po kolei. Szary, różowy, niebieski, biały, brązowy. Oczywiście mógłbym te kable skrócić, ale już teraz nie będę y, specjalnie z tym, z tym kombinował. Żółty i czerwony. Jak widzicie, pomimo tego, że kable były niedocinane, takie luźne, to i tak nawet ułożyły się dość, dość przyzwoicie, jeżeli o to chodzi, więc tutaj też nie ma problemu. A tak jak mówię, później przy przekładaniu lepiej mieć te kable dłuższe i sobie dociąć je na wymiar, niż, niż robić po prostu nowe kable, na, na które się po prostu traci no jednak sporo czasu, bo sama budowa sterownika taka od podstaw zajmuje no ładnych parę godzin. Dobra, słuchajcie, mamy kable.
I tu właściwie mamy na chwilę obecną jakby całą ten, ten tył sterownika yy, załatwiony. Teraz tak, panel przedni. Panel przedni, prosta sprawa, cztery, cztery potencjometry. Nic, nic poza tym. Cztery dziury, przekładamy potencjometry, skręcamy, nakładamy te gałki i tyle. Natomiast z tyłu, żeby Wam to dobrze wyjaśnić, ja spróbuję to troszeczkę przybliżyć obraz. Dobra. O. Po kolei. Po jednej stronie jest pięć wolt. Po drugiej stronie na, na pinach, na wszystkich pinach jest, jest masa. I tak mówię, pięć wolt przychodzi tu na tym czarnym kablu. Masa przychodzi na kablu zielonym. To są jakby tutaj dwa skrajne kable. I później po kolei mamy cztery, cztery kanały. Jeśli chodzi o wpięcie tego w sterownik, o, tak powinno być dobrze. Tu jak widzicie jest pięciopinowe złącze i w to złącze wpinamy. Tutaj pierwszym pinem od tej strony jest, jest pięć wolt i tutaj podpinamy tak, żeby mieć mm, czarny kabel w pięciopinowe złącze. Zawsze, słuchajcie, przyjmuję taki standard, że jak macie wtyczkę tą taką wielopinową, ona od jednej strony ma gładkie, od drugiej strony widać te piny. Zawsze te piny są na zewnątrz. Tu specjalnie zrobiłem, włożyłem jakby dwa dodatkowe te piny, wcisnąłem je po prostu, żeby lepiej trzymało. I podpinam je tutaj, gdzie jest pin A siedem, na samym końcu. Masa jest akurat ostatnia, więc po prostu ostatnia wchodzi, natomiast tutaj są te dwa piny, one po prostu dodatkowo trzymają całość na miejscu. Ok, no i tu właściwie mamy wszystko, tu sobie możemy dać to praktycznie rzecz biorąc, o tak, i mamy to, mamy już praktycznie cały sterownik gotowy. Troszeczkę oddalimy. O, mamy tutaj cały sterownik gotowy. Eee, I teraz co? Teraz zostało nam do wsadzenia Arduino i, i właściwie tyle. Eee, w normalnych warunkach e, nie byłoby potrzebne podpinanie czegokolwiek więcej. Natomiast w związku z tym, że no, żebyście widzieli jakby jak działa sam program bez, bez podpinania lampy, bo akurat nie mam takiej lampy chwilowo żadnej zrobionej, podepnę, podepnę tutaj, podepnę na czteropinowym kablu Podepnę tutaj wyświetlacz, żebyście po prostu widzieli, jak to się wszystko odbywa. Ja to sobie położę tak. I teraz potrzebujemy tylko jeszcze kabel, kabel zasilający. Trochę podkręcę. A nie, nawet tutaj powinniście to widzieć, ale dobra. Coś tu, coś by trzeba było podłożyć, tak? Dobra, może być długo, może być ołówek. O, dobra. Jak widzicie, wszystko jest na sto procent. Kręcąc którymś potencjometrem, to mamy po kolei płynny, płynny ruch do od zera do stu procent. Wiadomo, że słuchajcie, przy tych potencjometrach ciężko jest tam uzyskać co do tam co do jednego procenta, chociaż jak tam się dobrze, że tak powiem, pokręci, to jesteśmy w stanie uzyskać na przykład o jeden procent, dwa, trzy i cztery procent. Jak widzicie, dość można, da się tym dosyć, dosyć precyzyjnie wyregulować. No tu macie, słuchajcie, ste-, możliwość sterowania czterema kanałami, więc jest to, mm, no jest to w sumie sporo, bo podłączając zasilacz dwadzieścia cztery wolty, yy, pod takie drivery, no to uzyskujecie moc dwadzieścia osiem watów z jednego drivera, więc daje to prawie tam prawie te sto dwadzieścia watów. Pod, podłączając drivery te L D D tysiąc pięćset L możecie uzyskać w sumie około stu, stu pięćdziesięciu, trzydzieści pięć, trzydzieści pięć watów na kanał, sto pięć, no, sto czterdzieści watów. Więc jest to jakby, jakby na, na to nie patrzeć bardzo dużo, już całkiem spore, spore akwarium. A pamiętajcie o tym, że zawsze tutaj te, te sygnały P W M możecie zdublować, tymi pinami, podpinając na przykład taką jedną z tych płytek rozszerzeń, czy, te, czy takie małe pojedyncze płytki. Dobra, słuchajcie, to by było na tyle, jeśli chodzi o, o ten sterownik.
Także dzięki, yy, dzięki wielkie za obejrzenie. Mam nadzieję, że Wam się, Wam się podobało. Dokładny, słuchajcie, dokładny opis kolory, kolorów kabli, które są podpinane, będzie pod, pod filmem. Link, tam wszystkie linki, które będą, no to też, też będą wszystkie, wszystko będzie podlinkowane. Także mam nadzieję, że Wam się podobało i zapraszam do oglądania kolejnych filmów. Dzięki, cześć.